My mamy bardzo dużo do powiedzenia.
To jeszcze nie jest tak późno. Może nie wszyscy wiedzą, w ogóle kim wy jesteście, to musicie wstać. O, ja, perkusista i tak dalej. No bo chyba jeszcze takiej sytuacji nie mieliśmy, nie? Że jednego dnia całą rodzinę.
Oczywiście tradycyjnie rodzina katolicka, ale to było, no to tak, przynajmniej ja tak byłem nauczony, do kościoła chodziłem naprawdę, żeby mieć relację z Bogiem. Jak to dzisiaj nawet pastor Henryk mówił, no jak inaczej? Kościół katolicki nie ma innej drogi i nikt innej drogi nigdy mi nie pokazał. I zawsze to był ten Kościół, ale było bardzo dużo pytań bez odpowiedzi. Nigdy nie uzyskałem odpowiedzi w Kościele, czy to był kreacjonizm, czy takie nawet jakieś podstawowe prawdy wiary, które mi się nie zgadzały. Nie były dla mnie logiczne do końca. No, ponieważ jestem osobą, która była takim samotnikiem, bardzo dużo, bardzo dużo lubiłem chodzić sam, to dawało taką okazję, jak człowiek jest w drodze, jest sam, to no siłą rzeczy zaczyna rozmawiać z Bogiem. Ja tak miałem po prostu. To było zawsze bardzo dużo rozmów. Także ten Bóg, szukanie Boga było chyba w całym moim życiu, ale dopiero no, to środowisko, telewizja Idź Pod Prąd. No jesteście odpowiedzią. Odpowiedzią na wiele pytań. Myślę, że wielu ludzi może mieć podobne doświadczenia, że dopiero tutaj zacząłem uzyskiwać odpowiedzi na moje pytania. I wątpliwości, które miałem, zaczęły się rozwiewać. I moje jakby takie przypuszczenia, że coś powinno być tak, a w kościele słyszę, że to jest inaczej, to tutaj zacząłem dostawać potwierdzenie jakby takich moich intuicyjnych przekonań.
I tak to się zaczęło. To też był proces. W 2017 roku zacząłem oglądać telewizję. To chyba były wakacje. A w listopadzie się nawróciłem. Także to była kwestia kilku miesięcy. Też podczas właśnie wędrówki wieczorem wyszedłem po prostu z słuchawkami na uszach, odsłuchując kolejne programy biblijne, nauczania, którędy do nieba. Wszystko to chłonąłem jak gąbka, po prostu to mnie otaczało jak woda po prostu. Namakałem, nasiąkałem tym wszystkim. I to się stało w czasie takiego właśnie wieczornego spaceru. Wtedy zawołałem do Boga: Panie Boże, jeżeli to wszystko jest prawdą, to wszystko są odpowiedzi na moje pytania, że to wszystko było tak przygotowane, że trafiłem na tą telewizję i tu zaczęło się wszystko rozjaśniać. Zamówiłem Nowy Testament, zacząłem go czytać, czytałem wszędzie, wszędzie, ten kieszonkowy taki. Mam go cały czas zawsze przy sobie. W pracy, no gdziekolwiek była chwila czasu, czytałem, zdarzało mi się no, często płakać przy tym, po prostu bardzo poruszony byłem tym, co czytałem. I no to mnie tak przemieniało po prostu. I ten proces trwał od 2017 roku, a ponieważ byłem w tym sam, tu się jeszcze nic nie zadziało. Prosiłem Boga, jeżeli to jest dobra, właściwa droga, a czułem, że już tak jest, to skoro dałeś mi wspaniałą żonę, dzieci, jesteśmy rodziną, to nie chciałbym być w tym sam. I modliłem się, żeby rodzina się też nawróciła. I te 3 lata to był taki proces czekania na nich w zasadzie. Pandemia, która zaistniała, szczęście w nieszczęściu. Kościół katolicki na pewien czas zamknął drzwi swoje. I to był czas, kiedy ja zamknąłem swoje drzwi na Kościół. Przestałem wtedy chodzić i już do tej pory tam nie poszedłem. Z wami jestem. Pierwszy raz przyjechaliśmy rok temu, w czerwcu. Tak w ogóle, tak strasznie dużo się rzeczy wydarzyło w ciągu tego roku. Aż trudno pomyśleć, że to dopiero rok.
Co będzie potem?
A Nie udało nam się, ponieważ nie byliśmy do końca na obozie, więc tam z tym chrztem się nie udało. Ale to dobrze. Przez ten rok porządnie się ugruntowaliśmy, utwierdziliśmy w przekonaniu, że to jest właściwa droga, słuszna decyzja, którą chcemy podążać. Ja na pewno myślę, że rodzina też, no ale to przekażę mikrofon dalej.
Ja może postaram się krótko odpowiedzieć, dlaczego tak długo, 3 lata Marcin na mnie czekał, aż dołączę. Ja byłam wychowana w tradycyjnej, katolickiej rodzinie z naciskiem na tradycyjnej, w której zaledwie raz do roku w Wigilię Bożego Narodzenia czytało się Biblię. Myślę, że poza tym dniem nigdy nikt tej Biblii nie czytał, mimo że w domu była. Dla mnie, byłam tak wychowana, że wszelkie nakazy, zakazy kościelne, no to była świętość, no bo tu ja to tak rozumiałam, tak byłam uczona, że to Pan Bóg wymyślił. Mimo to, ja tak dzisiaj sobie to przemyślałam, jak pastor Skrzypkowski mówił, gdzieś tam chyba w dzieciństwie i były takie momenty w moim życiu, ja wszystkich nie będę opowiadać, może jakieś tam dwa takie kluczowe, które świadczą o tym, że ja też cały czas szukałam tego Boga, prawdziwego Boga. I ja miałam taką relację z Nim wewnętrzną, tak mi się wydaje. Ona była inna oczywiście niż ta, która jest teraz. Ale na przykład pamiętam takie z dzieciństwa, z wczesnej podstawówki, coś, co mnie tak trapiło bardzo i nikt mi nie odpowiedział na to, bo ja nie wiedziałam, o co chodzi z tą dyspensą w piątki. Nie wolno było, tak byłam nauczona, nie można było w piątek jeść, zakaz od pokarmów mięsnych. No tak byłam nauczona, im byłam starsza, to mnie to zastanawiało, że czasem było tak, że można było. I nie mogłam tego zrozumieć. Jak to jest, jak to ci księża się z tym Panem Bogiem kontaktują, że to nie można, a można. Zapytałam kiedyś babci o to i babcia wtedy mi odpowiedziała, jak będziesz starsza, to porozmawiamy. Nie doszło do tej rozmowy nigdy. Pamiętam też taką jeszcze jedną sytuację, która mi bardzo utkwiła głęboko. W 7. klasie przyjęłam sakrament bierzmowania i przez rok czasu, pewnie część z was to też przechodziła przez to, takie przygotowania są do tego sakramentu. I ksiądz na religii, w czasie tych przygotowań, pamiętam jak pewnie nieraz to mówił, ale ten dzień mi utkwił szczególnie, bo ksiądz powiedział, że to takie szczęście mamy niesamowite, my, Polacy, że żyjemy w Polsce, w katolickim kraju, a tylko religia katolicka zbawia, Kościół katolicki zbawia.
Pewnie wcześniej też to słyszałam, ale tego samego dnia chodziłam na takie zajęcia w szkole, były organizowane przez nauczyciela geografii, takie zajęcia kółka dodatkowe geograficznego. I tego samego dnia, kiedy usłyszałam to od tego księdza, że tylko katolicka religia zbawia, Kościół katolicki zbawia, na tych zajęciach po południu oglądaliśmy taki film Życie mieszkańców Syberii. I pokazane było to życie, no nie będę filmu opowiadać, chociaż szczegóły jakieś tam pamiętam. I tam pokazane było na przestrzeni lat, jak ci ludzie żyją. I tam, no właśnie na to zwróciłam uwagę, że tam było też powiedziane, że tam nie dotarł nigdy żaden ksiądz katolicki, tam nie ma kościoła, ludzie są bezwyznaniowi jakoś tak, tam akurat w tej osadzie, bo to była taka osada syberyjska. I wtedy pamiętam, pomyślałam sobie, no to jaki ten Pan Bóg jest okrutny, skoro tylko katolicki Kościół zbawia, on nie dociera wszędzie. To mnie tak nurtowało przez długie lata, że to coś jest nie tak. Na pewno coś inaczej musi to być jakoś tak. No bo ten Pan Bóg, który stworzył człowieka, no to musi jakąś chyba, no nie może być taki okrutny, że tylko niektórych sobie wybiera. No tak wtedy myślałam po prostu. To była taka też sytuacja, która mi tak utkwiła na długo. No pewnie później było wiele takich różnych innych jeszcze, no nie będę tutaj się rozgadywać, za późno jest, ale chodzi mi o to, że gdzieś cały czas jakiś tam z tyłu głowy miałam taką poszukiwanie tego prawdziwego Boga. I tu już taki przejdę do tego czasu, kiedy Marcin zaczął słuchać Idź Pod Prąd. Najpierw sam, a potem coraz częściej zaczął no, tak słuchać, żebym ja słyszała.
Nie na słuchawkach.
Nie na słuchawkach. Natomiast no ja chodziliśmy wszyscy do kościoła, ja kiedyś tam też chodziłam na pielgrzymki, więc ten kult maryjny u mnie też występował. I ja nie wiem, no tu też szary chyba działał, tak myślę, intensywnie, bo wtedy, kiedy Marcin włączał głośno, to był taki moment wtedy zawsze, nie wiem, ja tak trafiłam właśnie, że pastor Paweł był bardzo ekspresyjny. Na mnie to działało jak płachta na byka i za każdym razem mówię, przycisz to. Bo ja po prostu, no strasznie, no nie mogłam tego słuchać. Natomiast powiem tylko, że teraz, jak ja słucham już świadomie, to właśnie córki idąc do domu mówią, mamo, okno otwarte, całe podwórko słyszy. Ale ja muszę, wykonując różne czynności domowe, ja muszę wszystko usłyszeć, więc ja mam na 100% podgłoszone, żeby nic mi nie umknęło. To tak to wygląda teraz. I To słuchanie takie, znaczy to puszczanie Marcina programów no, trwało kilkanaście miesięcy i ja nie mogłam tego słuchać. I w 2019 roku byłam chora, miałam takie zapalenie krtani, na które dostałam taki antybiotyk, który mnie po prostu rozłożył, tak jakoś osłabił mój organizm. Ja po prostu 4 dni leżałam plackiem i Marcin wtedy podsunął mi, też usłyszał o tym chyba na świeżo wtedy, w Idź Pod Prąd, takie wykłady księdza Blachnickiego. Ja tych wszystkich wykładów, ksiądz Blachnicki miał bardzo, zupełnie inną formę przekazu. Jak ktoś słuchał tych wykładów, polecam, na YouTubie można znaleźć wszystkie 5. Tak bardzo spokojnie, może nawet zbyt monotonnie mówił, ale do mnie to jakoś, ja to taka leżąca plackiem właśnie wysłuchałam wszystkich tych wykładów, 5, nie wiem, czy ich było więcej, ale ja wysłuchałam 5. I jednak jak Marcin włączał tego pastora Chojeckiego, to ja jednak coś do mnie tam docierało wtedy chyba, mimo wszystko. I stwierdziłam, że ten pastor to chyba też tak mówi trochę, tylko inaczej. Chyba jednak trzeba tego pastora posłuchać. No i zaczęłam wtedy już sama słuchać programów sobie. Wybierałam te archiwalne takie. I Marcin mi podpowiedział, bo jak już się przekonałam, jak już wysłuchałam tego księdza Blachnickiego i powiedziałam o tym, że to jednak no, to jest inaczej niż, to jest ksiądz niby, ten no był, ale inaczej mówi niż w kościele mówią, więc to coś jest nie tak. Mówi, no to posłuchaj sobie pastora Chojeckiego, nie słuchaj jak on mówi, tylko co on mówi po prostu. No i tak zaczęłam słuchać. I zawołałam do Jezusa w jesieni 2020 roku, czyli to tak no półtorej roku trwało to moje słuchanie no i czytanie. Już zaczęłam czytać Biblię, też taką kieszonkową. No i myślę, że to, co robimy, to, że tu jeździmy, że to jest takie budujące i wzrastamy w Jezusie. Także ja jestem od 3 lat nawrócona. No i dalszy ciąg.
No to u mnie było to trochę właśnie przez to, że rodzice słuchali, no to ja na początku się tym nie interesowałam za bardzo, bo mnie takie polityczne jakieś programy no nie bardzo interesowały i nie chciałam tam się przysłuchiwać, a jeszcze na przykład w roku szkolnym to tam zawsze mówiłam, że coś jest do zrobienia, ale też, no wiadomo, my się wychowywałyśmy zawsze w katolicyzmie, ale też jako dziecko też miałam czasem takie pytania, że mnie zastanawiały, na przykład mnie często zastanawiało to, jak to jest z tym pochodzeniem człowieka. I tak się często nad tym zastanawiałam, ale tak zostawiałam to w sobie. I właśnie tata mi kiedyś podsunął właśnie takie programy związane z tym pochodzeniem człowieka, o tym nie pochodzę od małpy. I wtedy ja jakby chciałam tego posłuchać. I właśnie wtedy zobaczyłam, jakie to są różnice, że co jest napisane w Biblii, a co na przykład uczę się w szkole i to mi się nie zgadza. I zaczęłam się zastanawiać, no To jak to jest w końcu, ale no, słuchałam tego, ale dalej jednak chodziłam do kościoła normalnie na mszę i tak to wtedy to tak po prostu zostawiłam, ale potem dopiero znowu jak właśnie wybuchła ta pandemia i też nie chodziłyśmy normalnie na mszę, bo były te zamknięte te kościoły, no to wtedy od jakiegoś czasu zaczęłam słuchać właśnie nauczeń w niedzielę, bo to mnie też bardziej zachęcało niż właśnie jakieś tam polityczne tematy. No i na początku to było tak, że tu słuchałam nauczania, ale jednak potem oglądałam jeszcze mszę, taką transmisję, no i to było takie, że już zaczynałam czuć, że mi się to nie zgadza, ale tak mi było dziwnie z tym, bo od zawsze przecież na tą mszę chodziliśmy do kościoła i się też angażowaliśmy. No i ja potem jeszcze jak ta większa taka pandemia się skończyła, jeszcze kilka razy poszłam do kościoła z mamą i też z siostrą. I około, tak mi się wydaje, 2 lata temu na wakacjach, już tak przed rokiem szkolnym, ja wtedy tak postanowiłam, że po prostu mi się to nie zgadza ze sobą, to co słyszę w kościele, a to co przeczytałam w Biblii, czy usłyszałam właśnie na jakimś nauczaniu, czy w rozmowie na przykład z tatą, jak rozmawialiśmy na takie tematy. I postanowiłam, że już nie chcę chodzić do kościoła katolickiego, ale no i tak zostało, że przestałam chodzić, a słuchałam tych nauczań i w pewnej modlitwie po prostu, kiedy zrozumiałam też to właśnie, na czym polega ta moja grzeszność, bo mi się zawsze wydawało, że przecież ja jestem dobra i nic złego takiego nie robię. I właśnie nie rozumiałam tego, że najmniejszy jakiś taki grzech, czy jakaś myśl taka zła, to już jestem przekreślona, że jestem potępiona i wtedy jak zrozumiałam, że tylko Jezus mnie może uratować, no to postanowiłam zawołać do Jezusa, ale nic się takiego nie wydarzyło, że ja tak nagle poczułam jakąś wielką zmianę w sobie i się zastanawiałam, czy ja jestem już nawrócona, czy tak tylko mi się wydaje. Ale jak właśnie tutaj przyjechaliśmy pierwszy raz rok temu i potem byliśmy na obozie, to jak właśnie tutaj pobyliśmy w tej wspólnocie i zobaczyłam, jak to życie wygląda właśnie z chrześcijanami, no, których na co dzień, no to tylko rodzina najbliższa i w domu tego tak nie miałam, to tak mnie to poruszyło i zawołałam jeszcze raz wtedy i zrozumiałam, że ja chcę właśnie takim jakby stawać się coraz lepsza i żyć właśnie w tej wspólnocie. I wtedy tak ten moment, właśnie tamten obóz w tamtym roku tak uważam za taki moment, w którym tak poczułam, że na pewno zawołałam tak świadomie i od tamtego czasu też widzę zmianę, że chcę zgłębiać to Słowo Boże i się zmieniać na lepsze.
Jak tata zaczął słuchać, tak już głośno, że i mama, i wszyscy <laughs> było słychać, to nie interesowało mnie to. Mogę nawet powiedzieć, że nie chciałam tego słuchać, bo wtedy tak mi się wydaje, że miałam taki okres, że nie lubiłam chodzić do kościoła normalnie i jakoś nie lubiłam słuchać tego, co ksiądz mówi i wydawało mi się, że wszystko inne, co jest jakkolwiek związane z mówieniem o Bogu, to jest takie samo. I po prostu nie chciałam tego słuchać. No ale później z czasem, jak tata nie przestawał i Hania też częściej siadała słuchać, no to stwierdziłam, że może ja też powinnam. No i zaczęłam częściej przychodzić, więcej słuchać i tak stwierdziłam, że ja się zaczynam z tym zgadzać i to jednak jest co innego, że w kościele katolickim nie mówili takich rzeczy i to, co mówili tutaj, to jakby czułam, że to jest takie prawdziwe, że to tak docierało do mnie, a nie tak jak w kościele nigdy nie miałam takiego uczucia i właśnie zaczęłam też siadać już później co niedzielę i zgadzać się z tym wszystkim. Jak przyjechaliśmy pierwszy raz, to też właśnie podobało mi się, nie miałam żadnych złych odczuć. Później dalej słuchaliśmy, ale jakby myślę, że to był ten taki najtrudniejszy moment, takie trochę zawieszenie pomiędzy tym a tym światem, że nie byłam jeszcze nawrócona, ale nie czułam, że ten świat taki właśnie zwyczajny to mi nie odpowiada i ani nie postępowałam źle, ale też nie żyłam do końca dla Boga i to był taki trudny okres, mi się wydaje, bo sama nie wiedziałam, w którą mam iść stronę. No i jak przyjechaliśmy tutaj na obóz i zobaczyłam to wszystko, też wysłuchałam tych wszystkich rozmów i tych wykładów, zobaczyłam, jak to tu wygląda, to właśnie tak stwierdziłam, że to jest jednak to i ja też chcę w końcu poczuć takie, że gdzieś należę i mam to swoje miejsce. I właśnie wtedy po obozie, jak wróciliśmy wcześniej, to było rok temu, to właśnie wtedy dopiero zawołałam, że ja też chcę tak żyć i nie chcę już się wahać pomiędzy tym a tym, bo widziałam, że to donikąd nie prowadzi. I właśnie wtedy zawołałam i od tego czasu po prostu czuję, że to jest to i że jestem szczęśliwa.